Tak.
Siema.
Żeśmy się nie dogadali chyba.
Yo. Lecimy na single. Mamy idealne rowery na te drogi nasze świebodzińskie. <laughs> No.
Co to się dzieje? Asfalt wykopano, chodnika nie ma.
<laughs>
Ulica bez znaku.
Siemanko moi drodzy, jeżeli teraz to oglądacie, to zapewne już jestem w Stanach Zjednoczonych na wyścigu. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek wam się spodoba, bo tylko taki miałem przygotowany. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla YouTube'owego algorytmu i lecimy dalej. A powiem ci, że po ostatnim wypadzie na te single to się na nowo wkręciłem w M T B i to tak na maksa. I teraz właśnie będę robił ten rower sobie, żeby wszystko już w nim sprawnie chodziło. Chcę pośmigać gdzieś tam.
Tego, Świebodnie to jest takie miejsce, że tu nie ma w sumie za bardzo gdzie jeździć.
No, to zaraz zobaczysz. <laughs> No nie ma ścieżek za bardzo, nie ma takich, wiesz, takich fajnych.
Nie ma ścieżek, nie ma po prostu taki teren jest, ale nie ma ścieżek, o.
W Zielonej Górze za to jest fajnie.
No ale jeździć do Zielonej Góry, żeby pojeździć rowerem, to też tak trochę.
No właśnie. No. Fajny bidonik z zawodu. <laughs> Nie no, w sumie ludzi, ludzi troszkę jest, ale nie tyle co w tamtym roku.
Nie, nie ma. Nie, no jest mało ludzi.
No, byłem tu dwa dni temu, to jeszcze takich liści tu nie było. Już czuć powoli lato zbliżające się.
Woda. Lepiej.
No, jedziemy w dziki las. A tutaj jak ten, jak kwitnie wszystko, to jest super.
M T B hop.
Ohohoho, panie.
No.
No, takie tam. <laughs>
Nie no, bo ja mam tą tę drugą zębatkę lekko wykrzywioną.
No.
Dlatego jak wziąłem, to czasami strzeli.
Okej. Ale tu porosło wszystko.
No.
Kaczmarek tędy szedł?
No.
Wow! Mega. O stary.
No.
Ale jedziemy. No, to ja wiem, gdzie my jesteśmy. Nie wiesz, gdzie, gdzie ten, gdzie tu wyjechać?
Zaraz wyląduje samolot, zobaczysz.
No nie, no stary, tam jest ten dąb duży taki, czy co to za drzewo?
No, no to przy na, na ścieżce będziemy.
O, ale dziur. Jedę do ciebie.
Przy Wilkowie, na ścieżce.
No tak.
No.
No.
No bo...
No, no. Lubię to miejsce bardzo, fajnie się tu jedzie. Kiedyś tutaj gravelem jechałem jeszcze, jak miałem te czterdzieści C. Tak mnie przetyrali przez teren na M T B K.
Gravelem tędy, no kurde.
No. Ciekawe było, ale dawaliśmy radę. Potem na asfalcie to my ciągnęliśmy te M T B ki. Jak już wyjedziesz do Świebodzina, to fajne tereny.
No.
Najgorzej tylko z tego Świebodzina wyjechać. Nie wiem, co to jest, ale chyba nigdy tu nie byłem i można zobaczyć.
To jest chyba dojazd do pola, wiesz?
O kurna!
To jest dojazd do pola.
Ale mi się koło smykło. No nie wiem, zobaczymy, może.
A to nie była nocna jazda przypadkiem?
Nie, to nocna jazda tam szła w prawo.
Nie, przecież nocna jazda w lewo szła.
Jak w lewo?
No w lewo. Jak byliśmy na pole, w lewo.
Nie wiem. Dzisiaj jest dzień odkrywania nowych ścieżek.
No ja tą ścieżkę znałem, nie?
A ja nie. <laughs> Ale mega tu jest.
Jo! <laughs> Większość moich odcinków na YouTubie, a jak nagrywam z jakichś miejsc, gdzie jeszcze nie byłem, to cały czas mówię: wow, ale mega tu jest! No właśnie. Ale prędkość. Ja nie wiedziałem, że tu w okolicy tak ładnie jest. Tutaj, nie? Pierwszy raz tu jestem, naprawdę. Łe. My żeśmy tu wyjechali.
No, przed górką.
Yo! <laughs> Naprawdę, pierwszy, pierwszy raz tędy jechałem. Mieszkam tu, a pierwszy raz. <laughs> Co, zostawiamy tu? Prędkość, stary, prędkość. <laughs> I tu zaraz wyjeżdżamy na Adzie. Fajnie. Tutaj są takie dzikie tereny.
O, to jest to bagno.
Ale tu latem musi być komarów, nie? Tu jest tak wilgotno. No. Ło.
Kurde, myłem rower.
Fuh. Fajnie tu jest. Ale w lewo jest jeszcze lepiej. Oh yeah. I tu się będzie zaczynało. Singlowo. Tylko że podjazdowo, później będą zjazdy. Fuh.
Kurwa, żeś drogi wynalazł.
Ała. Komar. O, tu jakąś foteczkę walnę. Ale tu jest spoko. No, uwaga, kamień. Lecimy z singielkami. A mi sztyca nie działa regulowana, w sensie działa, ale jak obniżę, to... Ała, przestanie. Nie mogę na maksa na dół opuszczać. Tam uwaga, bo jest taki drop duży. A to tutaj jest. O kuźwa. Szkoda, że tu nie ma drogi naokoło. W sensie takiej na skróty. Trzeba ominąć strasznie tu wszystko. Fajne miejsce bardzo.
Tutaj się zawsze fajnie jedzie jakiś zachód słońca, bo tak z drzew takie pomarańczowe fajne się przebija.
No. Ale w drugą stronę by się fajnie jechało, ci powiem.
<laughs> Z górki, nie? <laughs> No, to my zaraz tam jedziemy, odbijamy na single.
A to nie.
To już takie właściwe.
W jednym dachem małym.
Tutaj jest fajne miejsce na foty, bo jest takie wzniesienie i tam las się wyłania fajnie.
O kurde. Hmm. Pa, jaka tu fajna droga jest.
No, o to mi chodzi. A później pojedziesz tam na to wzniesienie, ja ci zrobię fotę.
Ja dupia.
I cię dogonię.
Hmm. Ja chcę zdjęcie.
Bo my jedziemy tam, tam. Nie do końca, ale tam jedziemy.
Ale pod górkę musimy podjechać.
Tak. Foteczki mamy porobione. Ostatnio jechałem tutaj prawą stroną, bo jest lepiej. O! Ogólnie to jest duża górka, ale tego nie widać na kamerze. O! Uhu. O stary, ale tu jest zarąbiście.
No, na twój rower.
Ja tu gadałem do kamery, nie wiem, czy było słychać. Tak? <laughs> Ale tu gdzieś zaraz się odbijało. Ała! Czekaj, bo tu trzeba... Ja sobie prawą stroną pojadę.
W ogóle wiesz, jaki jest problem, że mi tylny hamulec nie powiedziałem.
Są single i tam też są single. A ja tu sobie polatam dronem. Może teraz będzie widać taką stromiznę tutaj. Tam są single i tam bym chciał pojechać też, bo tam jeszcze nie byłem, tylko w prawo byłem. Ale żrą komary! Aaaa! Nienawidzę! Dawaj z tymi satelitami się łącz. Szybko, szybko. Szybciej, szybciej. I mi się uchwyt od GoPro posypał. Ja pierdzielę. Najgorzej. Stary. Startujemy powoli.
Take off. Your home point has been updated. Please check it on the map.
Niech się poobraca. O kurde. Ja się boję, że mi odpadnie to GoPro dzisiaj jeszcze. Ja je będę chował później. Ale ponagrywam, ile się jeszcze da. Żeby wyszedł z tego chociaż jakiś fajny filmik, luźna relacja nawet. Ale góra. Holy shit.
Lewo czy prawo?
Yy, <laughs>
No nie, nie wiem, stary, czy jedziemy tędy.
Czym głębiej w las, tym gorzej.
No, ale jak tu ładnie.
Dobra, dawaj.
Ha?
Dawaj.
Dobra. Uwielbiam taką dzikość, naprawdę. Fuh. Tu widzę też jakieś ścieżki single. Stary, jak tu jest zajebiście.
Tak ciemno się zrobiło nagle, ty.
Yeah. Au.
Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy tak naprawdę.
No ja też nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Okej. No problem.
Ale nie wiem, może w końcu się dowiemy.
Dokąd droga musi prowadzić, nie?
No tak, fajna droga.
W niedźwiedziu.
W Niedźwiedziu bym się nie zdziwił, jakbyśmy wyjechali. A lasy tutaj są top.
Nie no, tak daleko to nie.
Zobacz, jak tu jest świetnie.
I jak to jak skóra kluczowa.
No jak w górach.
Jeszcze te drzewa leżące.
No. Taki Łagów level dwa zero, bo tu ładnie jest.
Ja wiem.
<laughs> To jedziemy tu. Tutaj wydaje się naprawdę spoko. Łe. O, singla znalazłem.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, ale znalazłem singla.
Gdzie?
No tu.
Nie?
Patrz, tu jest to lizadło takie.
No to minęliśmy już chyba z dziesięć takich nie wiem,
No, ja wiem, ale jak jest lizadło, czyli ktoś tędy musi uczęszczać.
ale to takie opustoszałe.
A, polisz, to zobaczymy. <laughs> Tu jest singiel, a tu w lewo jeszcze jakaś ścieżka była.
Mogę ostrzec, nie?
Przerzutka mi się nie chce zmienić.
Nie, to mi przerzuca.
O, teraz działa. Nie wiem, ja bym tu wjechał, bo tu się wydaje bardzo fajnie. Ale mnie robactwo obłazi już. Gdzie my żeśmy dotarli, stary? Wow. Ale ktoś miał pomysł. No. Wow. Ale tu też wracamy. Jest kawałeczek z górki. I pod górkę. I z górki. <laughs> Normalnie stary Świeradów Zdrój. Tylko trochę węższy. Hop. Czekaj, tu jest fajnie. Łe. O, byliśmy tutaj.
Jest ta droga, co mówiłem.
Tak. Wow, sarenka.
Ale dzisiaj fajnie, mi się podoba, ale trzeba tam jeszcze pojeździć po tym lesie.
Tu na lewo też są drogi fajne.
No, trzeba poszperać, ale ładnie tutaj się te pola ciągną.
Tam był wjazd.
Wow!
A my tam po drugiej stronie byliśmy, gdzie te linie się ciągną.
Tak.
Ale faza.
No, ale zobacz, jakie tam góry stąd widać. Ja nie zwróciłem uwagi wcześniej.
No tam są góry, no totalnie góry, mówię ci, tam jest ścieżka taka fajna.
No tak.
Nie, to nie.
To jest niedźwiedź.
No nie, no jak?
No niedźwiedź, mówię ci. Niedźwiedź, ej, niedźwiedź. Nie widziałem go.
Tam masz dalej jeszcze nie, niedźwiedzia takiego.
No, <laughs> mi chodziło o tego, a tutaj jest niedźwiedź. Daleko jest dom.
A to nie jest jakieś gospodarstwo?
Ale... A czaisz tam mieszkać, stary? Jakie fajne miejsce.
Ale to jest chyba jakiś po prostu jakiś taki ten.
Takie odludzie.
Bo my koło tego jechaliśmy.
Mógłbym tam dronem polecieć, zobaczyć, ale to trochę takie illegal.
No właśnie.
<laughs> To nie.
Się okaże, to nie wiem.
Nie chce mi się go wyjmować.
Biznesmen siedzisz, spluwą się odstrzeli.
Ta, stwierdzam widzowie, że ostatnio się uzależniłem strasznie od robienia zdjęć i filmów na rowerze, telefonem. Wrzucam ostatnio bardzo dużo relacji na Instagrama, na którego was serdecznie zapraszam. A i zbliżamy się wielkimi krokami naprawdę już do tysiąca subskrypcji, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj mój kanał, żeby nic ciebie nie ominęło. Jeżeli podoba ci się ten odcinek, to zostaw łapę w górę oraz byle jaki komentarz. Musiałbym tu szosą przyjechać kiedyś. Ale jak wszedł w zakręt.
No cyk lewo.
Fajnie.